Nowy tryb Demon Rush zawitał niedawno do gry, walka z potworami, różnymi bossami. Im większy poziom rangi łowcy macie, tym większe statystyki będziecie posiadać. Oglądaj do samego końca, żeby zobaczyć, czy udało mi się wygrać na tym trybie. Ostatni boss był niemożliwy.
Cześć widzowie, ja jestem Hades, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nowy tryb Demon Rush, w którym będziemy pokonywać zombiaki i różne właśnie. To jest podobne do hordobicia w sumie, co było niedawno. Tak szczerze, ino obczajałem ten tryb wcześniej, ale wiem, że idzie tutaj wygrać też, to się postaramy. Przygotuj się do bitwy, jeszcze minuta dwadzieścia, dobra. Aha, ja po prostu muszę przetrwać, czyli nic nie trzeba bronić, widzowie. Tylko po prostu strzelać do tych zombiaków i niszczyć im te... No te jakby co potworki wychodzą właśnie z tego. Dobra. Myślałem, że trzeba coś bronić, na przykład jak ratowanie świata macie. Może bronić to właśnie bazę. Potrzeba nam jeszcze więcej tych diamentów. Ale one chyba dropią... W sumie nie wiem, których. Czy one losowo dropią? Ale pierwszą rundę chyba będziemy mieli przetrwaną. Ale tu chyba nic nie trzeba ten... Czy to ten... Oni zadają damage temu, czy nie? Chyba tu nie trzeba nic ten bronić. Dobra, pięćdziesiąt sekund. My musimy szybko... O, automat jakiś się zrespił. Okej, możemy kupić lepsze bronie. A tu... Mieczyk i leczenie jakieś. Dobra. To my sobie wymienimy na lepszy rewolwer. No, tutaj weźmiemy jagódki. Weźmiemy sobie beczkę. No to kolejna runda. I zobaczymy, zobaczymy. Mi się zdaje, że to będzie coraz trudniej. I strefa już idzie. Aha, dobra, to w taki sposób. Już nawet nie pamiętam, kiedy grałem w Hordobicie. Jeszcze grałem w ogóle w pierwszym rozdziale, było takie. Prawie podobne. Ale to też już mało co pamiętam. Dobra, pięćdziesiąt sekund jeszcze. Ile mamy diamencików? sto trzydzieści mamy. Kurde. Czasem wolno dropią. Ja sobie w sumie jeszcze ramen wezmę. Dobra, czterdzieści sekund. A, ta, a ten nasz N P C dobrze, dobrze sobie radzi. Słuchajcie, przeładuję sobie. Można, można, możemy to nazwać flagą w sumie. Mało ammo mam. Ale już mam sto sześćdziesiąt diamentów. Kolejna ulepszarka, dobra, oni deadly. Tu możemy ulepszyć za sto siedemdziesiąt aż. Czekajcie, zatańcz... Czekajcie, a taka emotka też nas leczy? Dobra, taka też. Nie chcę zatańczyć emotkę z prawami autorskimi.
No i mam mało ammo strasznie. czterdzieści sekund do bitwy. Ale co te... Czekajcie, bo tu mi pisze, żeby kliknąć siódemkę. Aha, bo ja nie biorę tych perek. To ja nie wiedziałem, że one są. Podczas skoku otrzymujesz balon. Po fazie przetrwania zyskujesz średnią liczbę części... Czekaj, po fazie przetrwania zyskujesz średnią liczbę części potworów. O, dobra, to jest dobre. Mam to tak zbindowane po takim... Czekaj, po sprintowaniu, dobra, dajmy to. Dobra, wrócę później te perki. Właśnie zastanawiałem się, o co chodzi z tym. Dobra, wyjaśnimy trochę te potworki. O kurde, straciłem N P C-ta. Ja go teraz nie mogę uleczyć. W żaden sposób. Ej, co to jest? Jakiś boss. O kurde. Ej, tam leżały te granaty. W sensie te, złomoszczeliny. Co tu się dzieje? Patrzcie teraz na to. O kurde, ale zrobiłem demolkę. Czekajcie, jeszcze bym się uleczył. Dobra, to zmarnuję. Skrzyneczkę sobie otworzę, bo tu chyba lepsze itemki dropną. Diamenciki, pis. Dobra, wszyscy padli, okej. Teraz ino muszę sobie diamenty pozbierać. Że ten, o kurde. To te takie gazowe teraz te potworki zrobiły. Jeszcze jakiś z osłoną. Coraz stronie powiem wam. Można to nazwać mini bossem. Ty, on mi pomaga. Ja sobie go będę musiał mógł ten. Runda trzecia dopiero, ty. Mogę ją wynająć? Dobra, znowu mamy tego. Nice. Jak ja bym chciał tą pompę wywalić, nie? No niestety, będziecie mieli taki trochę zamrożony ekran. No ale Fortnite się baguje, tak? No niestety, trochę się baguje ta gierka. Czy mają sobie ulepszyć broń? Nie, trzysta pięćdziesiąt aż potrzebuję. Czekajcie, jak ja strzelam z tego, to mi nie zniknie chyba ten efekt. Kurde, jakiś opiekun. To już jest chyba taki boss, jak to można powiedzieć, z wyższej półki. <laughs> Coraz mniej H P ma. Ej, ale bardzo silny jest, powiem wam. Naprawdę silny. Niszczę go, niszczę go, widzowie. Patrz, udało się. To runda trzecia ukończona. Ja już się boję, co będzie później. Dosłownie się boję, co będzie później. Złota pompa. Szczerze, może jak ją wezmę, to się naprawi. Dobra, weźmiemy taktikala, na to chyba się przyda bardziej. No i teraz musimy podążać za burzą. Dwie minuty. Ciekawe, jak to będzie.
Ciekawe ile jest rund, tak szczerze. Więcej H P. Mam więcej H P. Jeszcze dwie sekundy. Dobra, udało się. Runda czwarta wykonana. Ja tam widzę N P C ta. Wynajmiemy z tego, perkę sobie weźmiemy. Wejdzie. Nie otrzymujesz obrażeń od wybuchów. Mogę to w sumie wziąć, bo tamto to było ze sprintem, to akurat nie jest mi tak potrzebne. Ja bym się, ja się zastanawiam, co to by było, jakbym miał większy poziom, ale to musiałbym rangę mieć lepszą. To trzeba, wiecie, grać prawie cały czas ten tryb. Ale ten miecz mi się podoba, zobaczcie, co on robi. A co ile można to sekund robić? Czekajcie. Nie wiem w sumie. Znowu mi dedna, dedła. Dość szybko można to robić. I fajne to jest. To mi się podobało. Dobra, jeszcze pięć sekund. pięć sekund i kolejna runda. Runda czwarta ukończona. Pozwólcie, że sobie pozbieram amunicję. Jeszcze pięćdziesiąt sekund, najgorzej jak się nie ma amunicji. Ja nawet maców ten, a mogę ich normalnie blokować, nie? Mogę sobie normalnie takie coś robić, ej. Tylko mi jakiś lodowy trafił. O kurde, stopa trochę. Dobra, one dość szybko klapsują. Ale my sobie możemy przejść tutaj. Szkoda, że nie ma N P C ta kolejnego. A motemki nie mamy. Ostatnia runda! Dobra. Czyli jednak, kurde, takie połowicznie, no, sam raz. Ale powinni dać coś takiego nowszego, no bo jedno i to samo tak się szczerze robi. Dobra, kupię sobie ten rewolwer, kupię. Aha, dostałem tylko dwadzieścia ammo. To też jednak nie przemyśleli niż tak bardzo. O, i mam już. O kurde! Boss! Bananek z Halloween normalnie, zielony. Ej, dobra, ta jest wieżyczka, co sobie wziąłem. Ty, bo on jakieś wybuchowe robi rzeczy. Teleportuje się. Ej, widzowie, z nim będzie cholernie ciężko.
Cholernie ciężko będzie. Potężny, a dopiero mu prawie połowa H P. Fajnie się teleportuje. Maski zabudować. Trochę mnie trafiło. Się zastanawiam, czego ja będę do niego strzelał, jak nie będę miał tego. Jak to się nazywa? Maców albo leczenia? Ej, bo ja go mogę nie pokonać. Ja go mogę nie pokonać na tyle ammo. Trochę tego nie rozpracowali. Dobra, muszę ammo z nich zebrać. Ale lipa, lipa, lipa. No i co, my dodniemy? Bo nie mamy ammo do M-ki. Widzowie, ja to aż się skupiłem za bardzo, nie? Bo ja nie mam ammo do M-ki. Dobra, udało się! Zwycięstwo, widzowie! I to chyba koniec, tak? Wynikowy atak. Kontynuuj, jeśli chcesz przetestować swoją siłę i zwiększyć wynik. Kurde no. Tak szczerze? Mogę przetestować jeszcze, nie? Mogę jeszcze przetestować tą końcową. Weźmiemy sobie full ammo. Ale zostawcie kciuka właśnie, jeśli wam się to spodobało. Chcecie więcej innych filmików. Kurde, przygotuj się do bitwy, czyli tu już mamy taki etap dodatkowy. Runda siódma, czyli wynikowy atak. To jest chyba końcowe, nie? Podejrzewam, że końcowe.
Piąta.
Dobra, widzowie, to, to dostaniecie taki dodatkowy etap ode mnie na odcinku. Nie spodziewałem się, że mi się tak szybko uda. A to jest moja pierwsza próba, tak szczerze. Bo pierwszy raz, jak mówiłem, właśnie to ino weszedł, wszedłem i obczaiłem przez chwilę i wyszedłem. Bum. Runda dziesiąta już mamy. No, czekaj, zadawaj obrażenia wrogom, którym się zderzasz. Aha. Czyli to wcześniej pisało. Ile jest rund dodatkowych, tak szczerze, bo ja mogę sobie biegać i oni mi nic nie robią.
No co, jak ja, jak ja sobie wjadę, to ten? O kurde! No przecież to można wszystkie... Dobra, nie można, nie można. Trochę się... jedenasta runda już w ogóle. Można się ile się chce? Trochę mnie długi montaż czeka. O kurde! Co to za boss? Ja chcę go zniszczyć. Ty! Nie ma maców. Czekajcie, czekajcie, macy, macy. Na górkę, na górkę chcę wejść. To przetrwam kolejną rundę? Ej, nie, on jest za silny. Dobra, ale nawaliłem go. Tego bardzo chciałem nawalić akurat. Co tu się dzieje? Ja nawet nie wiedziałem, że tak przetrwam. Tamtego się najbardziej boję, bo on dużo bije. Dobra. Runda siedemnasta już mamy. Demony rosną w siłę. No nice, nice. Że ja tak daleko zaszedłem, jestem pod wrażeniem. Próbuję wam to jakoś zmontować. Ja nie wiem, ile to będzie trwało, kurde. Runda osiemnasta. Kolejny boss. No nie, no co ty, chłopie. Ja dostaję leczenia dużo. Widzowie, dostałem shota. Ale udało się, tak. Wygraliśmy ogółem. Nie wiem, dość dobrą rundę. W sensie, no jestem pod wrażeniem, do jakiej rundy doszedłem. Jeśli wam się film spodobał, możecie zostawić kciuka w górę, yy, subskrypcję, po więcej właśnie. Możecie też wpisać mój kod twórcy, będę wdzięczny. No i co? Myślę, że to tyle. Jeszcze napiszcie w komentarzu, jak oceniacie tryb. Do następnego. Cześć.
Wpadnij na mojego Discorda, żeby być ze wszystkim na bieżąco, z filmami, przeciekami i różnymi nowościami oraz customami o nagrody.